Zjechaliśmy sobie po najazdach, nie?
No, no, no.
Nie no, powinno być z tego. Dobra, to ja odpinam, można oddawać traktor i działać. Kule, a macie, macie kule jakieś, nie?
Tak, ale za duże.
Dobra.
Nie wiem, czy jakieś mniejsze były.
Co to?
Nie, są trochę za duże, no.
Są za duże? No duże są trochę, nie?
Za duże trochę.
A nie macie innych?
No nie wiem, muszę zapytać. Masz mniejsze? Są mniejsze też? Z mniejszą średnicą?
Kule?
Mniejsze nie muszą być tam, to się zatnie.
No, no tak, no tylko...
Dobra.
Na tą, na zdjęcie to akurat... <laughs> No, tam nie powinno być problemu.
Trochę słabo.
Tam zobacz, czy są dobrze najazdy, dobrze ma tam najazdy? Powinien mieć dobrze, nie? O. Dobra, to dawać. No, no nie, jak się pytam tylko. Żeby było. Myślę, że zdejmie. Myślę, że zja zjedzie, nie?
Tak, no myślę, że tak.
Jak tam pasują? Tak, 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 tu można dawać.
Czekaj.
O, no, dobra.